Witajcie. Mam dla nas dzisiaj krótką sekwencję na dobre samopoczucie o poranku. Zaczniemy sobie w siadzie skrzyżnym. Jeżeli potrzebujesz, to podłóż sobie poduszkę pod pośladki albo kostkę. Dotwierdź guzy kulszowe do maty. Przełóż dłonie na kolana albo uda i zamknij oczy. Wdech. Czuj, że unosisz klatkę piersiową daleko od ziemi, wydłużasz plecy. Wydech. Zaangażuj lekko dół brzucha, tak jakbyś unosił dno miednicy lekko do góry. Wdech. Wysyłaj koronę głowy do góry, wydłużaj plecy, dekompresja. Wydech. Trzymaj długie plecy, ale odnajduj trochę więcej zaangażowania w brzuchu. Rytmiczne oddechy, długie oddechy. Satysfakcjonujące, a zarazem smaczne. To tak jakby głęboki oddech z rana był tak samo smaczny jak łyk wody.
Połóż jedną dłoń na serce, a drugą dłoń na pierwszą dłoń.
Pomyśl o intencji dla siebie na ten dzień, może nawet na ten tydzień, miesiąc. Jaką energię chcesz kreować? Jaki ton chcesz nadać temu dniu? Otwórz oczy, zaczniemy się poruszać. Prawa dłoń na prawą stronę maty, lewa ręka nad głową. Przechyl się na prawą stronę, rozciągnij lewy bok tułowia, może nawet ugnij prawy łokieć, ale trzymaj lewy guz kulszowy na macie. Wróć do góry, lewa dłoń za plecami, prawa dłoń na lewym kolanie, skręć się na lewą stronę. Skręcaj się z linii pępka. Barki i szyję tylko dokończają ten skręt, ale głównie skręcasz się z środka pleców. Popatrz przed siebie, trzymaj prawą dłoń na kolanie, przełóż lewą dłoń na prawe kolano, broda w stronę mostka, oddychaj na tył żeber.
I wdech, unieś obie ręce do góry, wydłuż się, wyciągnij. Wydech, lewa dłoń na lewą stronę maty, prawa ręka przechylona na lewą stronę. Palce od dłoni również są ważne. Staraj się, żeby były one przedłużeniem długiej ręki. Może nawet ugnij lekko lewy łokieć. I wróć do góry, prawa dłoń za plecami, lewa dłoń na prawym kolanie, skręć się. Skręć jak najbardziej dasz radę, środkowy kręgosłup, klatkę piersiową. I trzymaj lewą dłoń na prawym kolanie, przełóż prawą dłoń na lewe kolano, zroluj się, broda do mostka, głowa ciężka. Wdech, podnieś obie ręce, ta sama sekwencja, ale tym razem szybciej. Wydech, prawa dłoń na prawą stronę, lewa ręka nad głową. Wdech do góry i skręć się, prawa dłoń na lewym kolanie, lewa dłoń za tobą. Skręć się mocno na lewą stronę. Przełóż lewą dłoń na prawe kolano. Zroluj się jak do kota, broda do mostka. Wdech, obie ręce do góry. Wydech, przechyl się na lewą stronę. Wdech góra, wydech, skręt, lewa dłoń na prawym kolanie. Skręć się mocno. Prawa dłoń na lewe kolano.
Zroluj się.
I wdech, obie ręce do góry. Rozstaw teraz ręce szeroko, otwórz dłonie w stronę sufitu. Skieruj ręce jeszcze bardziej do tyłu, zaangażuj barki, łopatki w swoją stronę i zataczaj 10 kółek powoli do tyłu. Trzymaj energię w centrum, siłę w brzuchu. Łagodna, spokojna twarz. 2, 1. Obie ręce do góry. Wdech, wydech. Przełóż dłonie swobodnie wzdłuż tułowia. Wyciągnij nogi przed siebie. Skieruj nogi na jedną stronę i przejdź do klęczenia. Skrzyżuj palce tak, żeby wskazujące palce były skierowane w stronę sufitu. Wdech na 4, 2, ręce do góry, 3, 4, unieś ręce, wydech na 4, skrzyżuj kompletnie palce od dłoni i wypchnij je do przodu, zroluj plecy jak do kota. 3, 4, wdech na 4, rytm. Wskazujące palce do góry, wydłuż ręce, wyciągnij kręgosłup, 3, 4, wydech, dokończ skrzyżowanie palców i wywiń wewnętrzne dłonie do przodu. 3, zroluj plecy, 4, wdech, 2, 3, 4, wydech, 2, 3, 4. Jeszcze raz. Wdech do góry. 2, 3, 4. Wydech. 2. Pielęgnuj te równe, długie oddechy. 4. Wróć do centrum, puść ręce luźno i przejdź do pozycji 4 punktów. I zacznij tutaj zataczać kółka głową. Pełne okrążenie. Jeżeli to jest niekomfortowe, to możesz zataczać pół kółka. Nie muszą to być pełne okrążenie, jeżeli sprawia Ci to dyskomfort. Pamiętaj, że szyja będzie akumulować napięcie, jeżeli jej na to pozwolisz, więc tak często jak pamiętasz o tym, wprowadzaj luz do szyi, swobodę. Trzymaj prawą dłoń na macie, wdech, lewa ręka do góry. Otwórz się. Wydech, lewa ręka na matę, pozycja kota. Prawa ręka, wdech, prawa ręka do góry. Otwórz linię obojczyków. Wydech, prawa dłoń na matę, zroluj się jak do kota. Powtórz, lewa ręka do góry. Wdech, wydech, kot. Prawa ręka do góry. Wydech, kot. Tym razem unieś lewą rękę do góry. Otwórz się, wyciągnij klatkę do góry. Wydech, skręć się na prawą stronę, lewa ręka na prawej stronie, głowa na macie. Nie jest to mocny skręt, ale jest to delikatny i bezpieczny skręt dla kręgosłupa. Oddychaj, długi, rytmiczny oddech. Jeżeli możesz, to nawet zachowaj ten wdech i wydech na 4 pulsacje w Twoim rytmie. I wróć do centrum, lewa dłoń pod lewym barkiem, wdech, prawa ręka do góry, otwórz prawą stronę ciała, wydech, skręt na lewą stronę. Wdech, wróć do góry i wróć do wysokiego klęczenia. Tym razem spróbujemy z pełną ilością balansu w ciele przenieść prawą stopę hop do przodu, do niskiego wypadu. Jeżeli możesz, to napnij lewy pośladek i zejdź biodrami nieco niżej, unieś ręce do góry. Wyciągnij, wydłuż plecy. Barki lekko w stronę uszu. Małe palce od dłoni skierowane do przodu, kciuki do tyłu.
Przełóż prawą dłoń na prawą stronę tułowia i przechyl lewą rękę na prawą stronę. Oddychaj, możliwie równe oddechy. Wróć do góry i przełóż prawą stopę, hop do tyłu, wróć do klęku. Rozluźnij ręce. Lewa noga do przodu, napnij prawy pośladek, zejdź biodrami nieco niżej, ręce znowu do góry. Otwórz przód ciała na ten dzień. Wydłuż tył ciała. Oddychaj, wyobrażaj sobie, że ktoś ciągnie tylnią linię Twoich włosów do góry, tak żeby jeszcze bardziej wydłużyć tył szyi, a koronę głowy unieść w stronę nieba. I przełóż lewą dłoń na lewy tułów, prawa ręka przechylona na lewą stronę. Długie, soczyste, satysfakcjonujące oddechy. Wróć do góry, przełóż ręce do dołu i hop lewą stopą do tyłu. Usiądź sobie na piętach, odchyl dłonie w stronę sufitu i zakończymy sobie znowu na oddechu. Wydłużymy go tak, żeby nadać ton spokoju i ugruntowania na dzisiejszy dzień. Zaczniemy od pulsacji na 6 wdech i 6 wydech, a potem spróbujemy na 8. Wydychaj kompletnie. Wdech 2, 3, 4, 5, 6. Wydech 2, 3, 4, 5, 6. Wdech 2, 3, 4, 5, 6. Wydech 2, 3, 4, 5, 6. Wdech 2, 3, 4, 5, 6. Wydech 2, 3, 4, 5, 6. Na 8. Wdech 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wydech 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wdech 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wydech 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Powróć do Twojej intencji na dzisiejszy dzień i próbuj zachować ten długi i możliwie tyle razy, ile sobie przypomnisz, świadomy oddech. Dziękuję za wspólną praktykę.
Namaste.